Wydawnictwo Dobry Owoc zaprasza do wysłuchania książki autorstwa Barry'ego Camerona pod tytułem A B C Wolności finansowej. Czyta Wojtek Masiak. Wstęp. Jedno z najgorszych zdarzeń terrorystycznych w historii Ameryki miało miejsce czwartego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy grupa irańskich bojowników zaatakowała ambasadę Stanów Zjednoczonych w Teheranie. Z niemal siedemdziesięciu osób wziętych początkowo do niewoli, pięćdziesięciu dwóch zakładników było przetrzymywanych przez okres czterystu czterdziestu czterech dni. Konflikt zakończył się dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, kilka minut po tym, jak Ronald Reagan został czterdziestym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Nigdy nie zapomnę wyrazu twarzy zakładników w momencie, kiedy odzyskali wolność. Konflikt w Teheranie był ogromnym dramatem, blednie jednak w porównaniu z najgorszym kryzysem z udziałem zakładników w historii naszego kraju, jaki przeżywamy obecnie. Mam na myśli miliony ludzi pozostających w niewoli długów. Ten kryzys przybrał rozmiary prawdziwego kataklizmu, trzymającego sfrustrowanych ludzi w finansowej niewoli, niezdolnych do podejmowania decyzji, zmuszonych do spłacania rat za przyjemności. Nasza rodzina została uwolniona z niewoli długów piętnastego listopada dwa tysiące pierwszego roku. Nigdy nie zapomnę tego dnia, ani tego, jak się czułem, wpłacając ostatnią ratę kredytu za nasz dom i ogłaszając tym samym niezależność finansową naszej rodziny. Ta książka jest świadectwem naszych doświadczeń i zasad zaczerpniętych z Bożego Słowa, które pozwoliły nam cieszyć się upragnioną wolnością finansową. Chrześcijanie powinni być najlepszymi menedżerami finansów na świecie, a kościoły powinny być najlepiej zarządzanymi instytucjami. Niestety, w większości przypadków tak się nie dzieje. Niektóre przyczyny takiego stanu rzeczy są dość oczywiste. Po pierwsze, większość chrześcijan jest pogrążona w długach i każdego tygodnia zmaga się z dopięciem domowego budżetu. Po drugie, nie jesteśmy nawet w połowie tak dobrymi menedżerami własnych zasobów, jak to sobie wyobrażamy. Po trzecie, kościoły muszą włożyć więcej wysiłku w praktykowanie tego, co Boże Słowo mówi o finansach. Dzięki temu będą lepiej przygotowane do tego, by pomagać ludziom w ich finansowych zmaganiach. Po czwarte, jesteśmy dopiero na początku naszej drogi prowadzącej do właściwego zarządzania finansami. Ta książka ma przynieść zmiany. Modlę się o to, by lektura tej książki okazała się dla was najlepszą inwestycją, jaką kiedykolwiek zrobiliście i by przynosiła wam zyski do końca waszego życia. Pamiętaj, ty też możesz doświadczyć wolności finansowej. Barry Cameron, pastor przełożony Crossroads Christian Church, Grand Prairie, Texas. Dobre praktyki. Proste wskazówki, które pomogą ci wyjść z długów.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad tym, jakby to było być kompletnie wolnym od długów? Wielu ludzi żyje w przekonaniu, że to zupełnie niemożliwe. A gdyby jednak było inaczej? I jest. Wyjście z niewoli długów jest w zasięgu każdego, kto chce osiągnąć ten cel. A gdyby życie bez długów było w zasięgu twojej ręki? Tylko pomyśl, wyobrażasz sobie, jakby to było? W przypowieściach Salomona czytamy, gdzie nie ma objawienia, wizji, przypomnienie tłumacza, tam lud się rozprzęga. Księga Przysłów, dwudziesty dziewiąty rozdział, osiemnasty werset. Mówi też, jak człowiek myśli w swym sercu, takim jest. Księga Przysłów, dwudziesty trzeci rozdział, siódmy werset. Więc jeśli wizja i właściwy sposób myślenia są tak istotne, to może powinniśmy roztoczyć przed sobą wizję życia skoncentrowanego na Chrystusie i zacząć myśleć o tym, co moglibyśmy zrobić, żyjąc bez długów. Oto kilka podpowiedzi, które pomogą ci zacząć nowy rozdział w twoim życiu. jeden. Mógłbyś zacząć oddawać część pieniędzy Bogu i Kościołowi, jak zawsze chciałeś to robić. dwa. Mógłbyś zacząć robić ze swoimi pieniędzmi to, co byś chciał. Wyobraź sobie, że miałbyś więcej pieniędzy niż rachunków do zapłacenia. trzy. Nie byłbyś nikomu niczego winien poza wzajemną miłością. cztery. Mógłbyś wpłacić pieniądze na rachunek oszczędnościowy i zarabiać na odsetkach, zamiast je płacić komuś innemu. pięć. Mógłbyś pomóc swojej rodzinie. sześć. Mógłbyś pojechać na swoje wymarzone wakacje. siedem. Mógłbyś wyremontować dom albo kupić sobie coś nowego. osiem. Mógłbyś kupić nowe meble albo nowy samochód. dziewięć. Mógłbyś robić ludziom miłe niespodzianki. dziesięć. Mógłbyś zrobić niemal wszystko, na co miałbyś ochotę. Plan działania. Jeśli nie zaczniemy myśleć, że możemy być wolni od długów, to nigdy z nich nie wyjdziemy. Ale jeśli zatrzymamy się na myśleniu i nie zaczniemy działać, to niczego nie zmienimy. Przyjmijcie więc dobrą radę. jeden. Usiądź i spisz listę rzeczy, które chciałbyś zrobić, gdy uwolnisz się od długów. dwa. Zrób listę rzeczy, które musisz zrobić, by wyjść z długów. Gdy już to zrobisz, skoncentruj się na liście numer dwa, liście rzeczy, które musisz zrobić. Z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, w miarę wykreślania kolejnych pozycji z listy numer dwa, będziesz coraz bliżej momentu, w którym będziesz mógł przejść do realizacji pozycji z listy numer jeden i zobaczysz, jak spełniają się twoje marzenia. Rozdział pierwszy. Nastawienie. Największym odkryciem mojego pokolenia jest fakt, że człowiek może zmienić swoje życie, zmieniając swoje nastawienie. William James. Tajemniczy Mikołaj. Być może nigdy nie słyszałeś o tym człowieku, bo nie dbał o rozgłos. Nazywali go Tajemniczy Mikołaj, bo na tydzień przed świętami Bożego Narodzenia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku rozdał zaskoczonym przechodniom na ulicach Kansas City osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów w studolarowych banknotach.
Tak naprawdę historia tajemniczego Mikołaja zaczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w małym miasteczku w okolicach Houston w stanie Mississippi. Larry Stewart, bo o nim mowa, był wówczas młodym sprzedawcą. Każdego tygodnia szef przesyłał mu czek z wypłatą oraz opłacał wynajem małego biura i pokoju w miejscowym motelu. Jednak pewnego dnia właściciel bez uprzedzenia zamknął interes. Młody człowiek został bez środków do życia, stracił dach nad głową, z pustym bakiem w samochodzie i bez grosza przy duszy zwrócił się o pomoc do miejscowego kościoła. Pechowo tego akurat dnia nie zastał w biurze osoby odpowiedzialnej za udzielanie pomocy ubogim. Następnego dnia udał się do Dixie Diner, małej murowanej kawiarni mieszczącej się tuż za rogiem drogerii Walgreens w Houston w stanie Mississippi. Od dwóch dni nic nie jadł, zamówił więc solidne śniadanie. Powoli sączył kawę, zastanawiając się, w jaki sposób uniknąć płacenia rachunku. W końcu postanowił udawać, że zgubił portfel. Właściciel kawiarni, który był jednocześnie kucharzem, kelnerem i kasjerem, podszedł do niego od tyłu, pochylił się i udał, że podnosi coś z podłogi. Musiało ci to wypaść z kieszeni, powiedział i wręczył chłopakowi dwadzieścia dolarów. Larry, z bijącym jak oszalałe sercem, zapłacił rachunek, zostawił napiwek i wybiegł na zewnątrz. Przepchnął samochód na pobliską stację benzynową i kupił paliwo. Kiedy odjeżdżał, myślał o tym, jak duże miał szczęście. Doskonale wiedział, że nie upuścił tych pieniędzy. Człowiek stojący za barem domyślił się, w jakiej sytuacji jest jego klient i pomógł mu w taki sposób, by ten nie poczuł się zażenowany. Jeśli kiedykolwiek będę w stanie pomagać innym ludziom, będę to robił w podobny sposób, pomyślał. Niedługo po tym wydarzeniu Larry znalazł pracę. Najpierw żył od wypłaty do wypłaty. Z czasem dorobił się majątku i został bogatym i szanowanym obywatelem hrabstwa Jackson. I regularnie przez ponad dwadzieścia sześć lat rozdawał ponad pięćdziesiąt tysięcy dolarów każdego roku przed świętami Bożego Narodzenia. W dwutysięcznym roku Larry odnalazł Teda Horna, właściciela małej kawiarni z Mississippi. Przedstawił się jako osoba prowadząca badania i zbierająca informacje na temat tajemniczego Mikołaja. Pan Horn powiedział mu, że chciałby spotkać ponownie tego człowieka sprzed lat, bo zapamiętał go dobrze jako młodzieńca, któremu dał dwadzieścia dolarów. To miało miejsce tu, w mojej kawiarni, opowiadał wzruszony. Wiem, panie Horn, to ja byłem tym mężczyzną, wyznał Larry. I obaj długo rozmawiali, wspominając to zdarzenie. A jak pan myśli, ile byłby dziś wart ten dwudziestodolarowy banknot? Wie pan, jak policzyć jego obecną wartość? Poprosiłem kogoś, żeby to zrobił, powiedział właściciel kawiarni. Ale zanim Larry zdążył podać kwotę, która w rzeczywistości stanowiła równowartość stu dwudziestu dolarów, pan Horn sam podał kwotę, która doskonale wpisywała się w przygotowany przez tajemniczego Mikołaja plan. No cóż, prawda jest taka, że dla mnie tamte dwadzieścia dolarów miało podobną wartość, jaką dla pana ma dziś dziesięć tysięcy dolarów, odpowiedział.
Zabawne, że pan to powiedział, skomentował tajemniczy Mikołaj, wyciągając kopertę pełną studolarowych banknotów spiętych papierowym paskiem, na którym widniała kwota dziesięć tysięcy dolarów. Nie musi pan tego robić, powiedział pan Horn. Ale chcę, odpowiedział tajemniczy Mikołaj. Nigdy nie wiesz, co może dla kogoś znaczyć jeden pozornie niewielki odruch serca. Może odmienić czyjeś życie. Pan z pewnością zmienił moje. W październiku dwa tysiące szóstego roku tajemniczy Mikołaj zmarł na raka przełyku, który dawał już przerzuty do wątroby. Dopiero po jego śmierci wiele osób poznało nazwisko człowieka, który zmienił życie wielu ludzi. Teraz ty trzymasz w rękach książkę, która może zmienić twoje życie. Może się ona okazać najważniejszą zaraz po Biblii książką w twoim życiu, a wszystko dzięki zawartym w niej kilku prostym zasadom. Bardzo możliwe, że kiedyś uznasz tę książkę za jeden z największych darów od Boga. Ufam, że kiedyś wypowiesz słowa, wiesz co, książka ta była warta milion dolarów. Zaczynajmy. Nie takie korzystne odsetki. Z reguły człowiek nie dopuszcza do siebie myśli, że ma jakikolwiek problem w kwestii finansów. Uwierz mi. Dopóki terminowo wywiązuje się z comiesięcznych płatności, dopóki ma nieco zaskórniaków, za które co tydzień może trochę poszaleć, dopóki jest w stanie zaspokajać swoje okazjonalne zachcianki, tkwi w błędnym przekonaniu, że wszystko jest w porządku. Niestety jest jak alkoholik, narkoman, hazardzista lub też człowiek uzależniony od pornografii, który powtarza, ale przecież ja nie mam żadnego problemu. Prawda jednak jest taka, że większość Amerykanów, w tym chrześcijanie, boryka się z problemami finansowymi. Przyczyną takiego stanu rzeczy jest nieumiejętność zarządzania pieniędzmi oraz bezkrytyczny stosunek do kupowania na kredyt. Pozwólcie, że podzielę się z wami prostą zasadą. Jeśli płacisz odsetki od towaru lub usługi, niezależnie od tego, jak niską stopę procentową udało ci się wynegocjować i jak niskie są twoje miesięczne raty, jeśli płacisz odsetki od czegokolwiek, to uwaga, jesteś gotowy to usłyszeć? Tracisz pieniądze. W zasadzie, jeśli przyjrzysz się słowu odsetki, możesz sobie wyobrazić samolot, który pozostawia na niebie smugę ze słowami nie twoje. Może to pozwoli ci lepiej zrozumieć tę zasadę. Dlaczego? Gdyż dokładnie to dzieje się za każdym razem, kiedy płacisz odsetki. Nie twoje konto powiększa się o twoje pieniądze. Mimo to tak wielu ludzi mówi z satysfakcją, wiesz, mamy taką dobrą stopę procentową, albo całe szczęście, że za ten samochód płacę taką samą miesięczną ratę jak za poprzednie auto. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku chrześcijański specjalista finansowy Larry Burkett powiedział, chrześcijanie przeznaczają obecnie blisko dziesięć procent swojego rocznego dochodu na spłatę samych odsetek. Tylko dwa procent oddają Bogu.
Dziś sytuacja wygląda jeszcze gorzej. Przeciętny amerykański chrześcijanin nie dość, że jest zadłużony po uszy, to jeszcze buntuje się przeciwko Bogu. Widzimy tutaj duży problem. Co więcej, jeśli zamierzasz komuś zasugerować, że ma problem z finansami, musisz być gotowy na wszystko. Dlaczego? Bo jeśli chodzi o naszą własność, jesteśmy bardzo drażliwi. Finanse to nasza prywatna sprawa i nikt nie powinien się do nich mieszać. Czy nie tak właśnie jest z nami? Jeśli ktoś choćby zasugeruje, że możemy mieć problem w dziedzinie finansów, natychmiast przyjmujemy postawę obronną. Uruchamiamy mechanizm wypierania, bo nie chcemy się przyznać do tego, że mamy problem.